Historia na szóstkę, Polska i świat w nowej epoce, klasa ósma, powtórka przed sprawdzianem. Co przypomnimy? Najważniejsze wiadomości o problemach politycznych i społecznych dwudziestego pierwszego wieku, daty, postacie, pojęcia, przyczyny i skutki wydarzeń. Daty. trzeciego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego masakra na placu Tiananmen w Pekinie. Demonstrujący studenci domagali się reform politycznych, demokratyzacji życia publicznego i walki z korupcją. Komuniści sprowadzili oddziały wyposażone w broń maszynową i czołgi, które dokonały masakry demonstrantów. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty jeden rozpad Związku Radzieckiego, rozpad Jugosławii. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa walki o Abchazję, część Gruzji, między siłami rządowymi a wspieranymi przez Rosję abchaskimi separatystami, zakończone ogłoszeniem niepodległości Abchazji. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden utworzenie Wspólnoty Niepodległych Państw W N P, która zrzeszała Rosję oraz większość krajów postsowieckich. W N P miała oficjalnie zajmować się współpracą między byłymi republikami, w rzeczywistości umożliwiała Rosji oddziaływanie na nie. Mimo to wpływy rosyjskie uległy ograniczeniu. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć wojna domowa na Bałkanach. Serbowie rozpoczęli walkę z Bośniakami, w co włączyli się także Chorwaci. Konflikt przyniósł śmierć około dwustu tysięcy osób. W czasie wojny dopuszczano się czystek etnicznych i aktów ludobójstwa. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery krwawe walki o podłożu etnicznym w Rwandzie pomiędzy członkami plemion Tutsi i Hutu w Afryce. W ciągu stu dni Hutu wymordowało około milion osób. Na mapie widzimy podział dawnej Jugosławii. Powstały Słowenia, Chorwacja, Bośnia i Hercegowina, Czarnogóra, Serbia oraz Macedonia. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć pierwsza wojna czeczeńska. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Czeczenia ogłosiła niepodległość od Rosji. Prezydentem został Dżochar Dudajew. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku do Czeczenii wkroczyły wojska rosyjskie. W następstwie porozumienia Czeczenia oficjalnie pozostawała częścią Federacji Rosyjskiej. Władze rosyjskie nie miały jednak nad tym terenem żadnej kontroli. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć zapowiedź rozszerzenia NATO przez prezydenta U S A Billa Clintona. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć masakra ludności muzułmańskiej dokonana przez Serbów w Srebrenicy. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem powołanie Związku Białorusi i Rosji, w skrócie ZBiR. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do NATO przyjęte zostały Polska, Czechy i Węgry. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewięć druga wojna czeczeńska wywołana przez serię terrorystycznych ataków w Rosji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, o które z kolei oskarżano Czeczenów.
Jednocześnie o organizację ataków podejrzewa się rosyjskie służby specjalne, a te, ta seria tych terrorystycznych ataków była dla Rosji pretekstem do wywołania wojny. W czasie wojny Rosjanie dopuszczali się licznych zbrodni na ludności cywilnej. W odwecie Czeczeni organizowali na terenie Rosji zamachy terrorystyczne, co też wywołało taką dużą lawinę nieprzychylnych wobec Czeczenów komentarzy i opinii wśród opinii międzynarodowej. Wojna zakończyła się powstaniem w obrębie Federacji Rosyjskiej Autonomicznej Republiki Czeczenii. Na jej czele stanął w pełni lojalny wobec Putina Ramzan Kadyrow. jedenastego września dwa tysiące pierwszego atak terrorystyczny na World Trade Center. Zamachowcy z Al-Kaidy przejęli cztery samoloty pasażerskie i skierowali je na wybrane cele w U S A. Zniszczone zostały dwa nowojorskie wieżowce World Trade Center i część budynków Pentagonu. Zginęło prawie trzy tysiące osób. dwa tysiące piąty Protokół z Kioto, który zakłada wspólne działanie państw na rzecz ograniczenia emisji dwutlenku węgla do atmosfery. dwa tysiące ósmy wybuch wojny między Gruzją i Rosją o Osetię Południową, część Gruzji. Wojna zakończyła się porozumieniem w wyniku nacisków międzynarodowych. dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty Euromajdan na Ukrainie. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego Federacja Rosyjska zaatakowała Ukrainę. Polska. dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego nowela grudniowa, ustawa ustalająca ustrój demokratyczny w Polsce, wprowadzała ustrój demokratyczny, pluralizm polityczny, zasady sprawiedliwości społecznej i gwarancję swobody działalności gospodarczej. dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego objęcie urzędu prezydenta R P przez Lecha Wałęsę. dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego pierwsze w pełni demokratyczne wybory parlamentarne w Polsce. Do Sejmu weszli przedstawiciele aż dwudziestu dziewięciu partii politycznych. siedemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego tak zwana Mała Konstytucja wprowadzała zmiany dotyczące władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej oraz samorządu terytorialnego. Zwiększała uprawnienia władzy wykonawczej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci przedterminowe wybory parlamentarne wygrane przez postkomunistów z Sojuszu Lewicy Demokratycznej S L D, którzy stworzyli rząd wraz z Polskim Stronnictwem Ludowym P S L. siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego ostatnie oddziały wojsk rosyjskich stacjonujące w Legnicy opuściły Polskę. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty władze polskie złożyły wniosek o przyjęcie Polski do Unii Europejskiej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty wygrana w wyborach prezydenckich przywódcy S L D Aleksandra Kwaśniewskiego. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy wygrana w wyborach parlamentarnych prawicowej koalicji Akcji Wyborczej Solidarność A W S i Unii Wolności U W, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeprowadziła cztery ważne reformy.
Reformę administracji, wprowadzała podział Polski na szesnaście województw i przywracała powiaty zlikwidowane przez komunistów. Reformę szkolnictwa, wprowadzała nowy typ szkół, gimnazja. Reformę emerytalną, ustanawiała dodatkowe fundusze emerytalne, tak zwany drugi filar. Reformę służby zdrowia, decentralizowała system ubezpieczeń zdrowotnych. dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego uchwalenie przez Zgromadzenie Narodowe Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, którą większość obywateli poparło w ogólnopolskim referendum. Konstytucja gwarantowała zasady demokratycznego państwa, trójpodział władzy, równość wszystkich obywateli wobec prawa, prawo do wolności sumienia, religii, światopoglądu i zrzeszania się, pluralizm polityczny, władzę zwierzchnią narodu, czyli wybory do władz. dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego minister spraw zagranicznych Bronisław Geremek podpisał dokumenty potwierdzające przystąpienie Polski do Paktu Północnoatlantyckiego NATO. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące pierwszego Traktat Nicejski, który reformował Unię Europejską i umożliwił przyjęcie do niej nowych państw członkowskich. dwa tysiące pierwszy w wyborach parlamentarnych wygrała koalicja, na czele której ponownie stał S L D. siódmego ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego ogólnopolskie referendum akcesyjne w sprawie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Zdecydowana większość głosujących opowiedziała się za wejściem Polski do U E E. pierwszego maja dwa tysiące czwartego Polska została oficjalnie państwem członkowskim Unii Europejskiej. dwa tysiące piątego zwycięstwo w wyborach parlamentarnych prawicowej partii Prawo i Sprawiedliwość. Na czele z Jarosławem Kaczyńskim, w tym samym roku prezydentem R P został Lech Kaczyński. Postacie. Aleksandr Łukaszenka, przywódca Białorusi od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Białoruś jako jedyny kraj postsowiecki podjął ścisłą współpracę z Rosją i współpracuje z nią do dzisiaj. Władimir Putin, przywódca Rosji od dwutysięcznego roku, były funkcjonariusz K G B. Wiktor Janukowycz, ukraiński polityk, w dwa tysiące czwartym roku był popieranym przez Rosję kandydatem na prezydenta Ukrainy. Jego wygrana w sfałszowanych wyborach doprowadziła do tak zwanej pomarańczowej rewolucji, która doprowadziła do powtórzenia drugiej tury wyborów i wygranej opozycjonisty Wiktora Juszczenki. Prezydent Ukrainy w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego, w tym czasie doprowadził do wzrostu uzależnienia kraju od Rosji. W dwa tysiące czternastym roku w wyniku rewolucji Euromajdanu uciekł do Rosji. Wiktor Juszczenko, ukraiński polityk, prezydent Ukrainy w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziesiątego, przywódca pomarańczowej rewolucji w dwa tysiące czwartym roku. Jego prezydentura nie doprowadziła do oczekiwanych zmian gospodarczych na Ukrainie. Michail Saakaszwili, gruziński polityk i dwukrotny prezydent Gruzji, przejął władzę w dwa tysiące trzecim roku w następstwie tak zwanej rewolucji róż. Nelson Mandela, południowoafrykański przywódca walki z apartheidem, prawnik związany z Afrykańskim Kongresem Narodowym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Mandela otrzymał pokojową Nagrodę Nobla, rok później został prezydentem R P A.
Osama Bin Laden, przywódca organizacji terrorystycznej Al-Kaidy, która w dwa tysiące pierwszym roku zorganizowała zamachy terrorystyczne na World Trade Center. W dwa tysiące jedenastym roku amerykańskie siły specjalne przeprowadziły atak na jego rezydencję, w wyniku którego terrorysta zginął. Saddam Hussein, dyktatorski prezydent Iraku w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzy, zbrodniarz wojenny, oskarżany o produkcję broni chemicznej i biologicznej oraz wspieranie terrorystów. Pojęcia. Euromajdan, protesty w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego przeciwko prezydentowi Ukrainy, przeciwnemu wstąpieniu kraju do Unii Europejskiej. Oligarcha, przedstawiciel oligarchii, czyli grupy najbogatszych osób posiadających szczególne wpływy polityczne w państwie. Zielone ludziki, określenie używane wobec oddziałów wojsk rosyjskich, które w dwa tysiące czternastym roku zajęły należący do Ukrainy Krym. Żołnierze nosili rosyjskie mundury pozbawione oznaczeń umożliwiających identyfikację, co miało ułatwić Rosji negowanie oficjalnych powiązań z atakiem. Apartheid, rasistowski system polityczny istniejący w Republice Południowej Afryki od lat czterdziestych dwudziestego wieku. System zakładał segregację obywateli według koloru skóry i dyskryminację ludności czarnoskórej. Białoskóra mniejszość sprawowała w kraju całkowitą władzę i ograniczała prawa czarnoskórej większości. Plan Balcerowicza, plan polskiego ministra finansów Leszka Balcerowicza realizowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Plan zakładał głęboką transformację gospodarki z centralnie planowanej, socjalistycznej na rynkową, kapitalistyczną, ograniczenie deficytu budżetowego oraz zmniejszenie inflacji. Deficyt budżetowy to sytuacja, w której wydatki państwa są większe niż jego dochody. Hiperinflacja to katastrofalna utrata wartości pieniądza powodująca szybki wzrost cen, wywołana załamaniem gospodarki oraz nieograniczonym dodrukiem pieniędzy. Wojna na górze, ogłoszona wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przez Lecha Wałęsę, dotyczyła stworzenia systemu wielopartyjnego poprzez podział obozu solidarnościowego. W efekcie powstały nowe partie polityczne, doszło także do rozpadu P Z P R. Lustracja to proces ujawniania nazwisk polityków współpracujących w P R L z komunistyczną S B. Próg wyborczy to określony minimalny poziom poparcia w wyborach, po którego przekroczeniu partia może wprowadzić swoich kandydatów do Sejmu. Decentralizacja to przekazanie części uprawnień władz centralnych, rządowych władzom lokalnym i samorządowym. Pluralizm polityczny to demokratyczna zasada ustrojowa gwarantująca istnienie w państwie wielu partii, które reprezentują interesy różnych grup społeczeństwa. Trójkąt Weimarski to organizacja międzynarodowa powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w ramach której współpracują Polska, Francja i Niemcy. Grupa Wyszehradzka to organizacja międzynarodowa powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w ramach której współpracują Polska, Węgry, Czechy i Słowacja.
Globalizacja to ogół procesów prowadzących do coraz większej współzależności i integracji państw, społeczeństw, gospodarek i kultur, czego efektem jest tworzenie się jednego świata, światowego społeczeństwa, zanikanie kategorii państwa narodowego, kurczenie się przestrzeni społecznej i wzrost tempa interakcji poprzez wykorzystanie technologii informacyjnych oraz wzrost znaczenia organizacji ponad- i międzynarodowych. Globalna wioska to świat powstały na skutek globalizacji, w którym ludzie dzięki środkom masowego przekazu przeżywają jednocześnie te same wydarzenia i używają tych samych produktów masowej konsumpcji. Kultura masowa, popkultura to kultura uniwersalna, prosta w przekazie, dzięki czemu trafia do każdego odbiorcy. Kultura wysoka, elitarna to kultura wymagająca szerokich kompetencji kulturowych odbiorcy, w tym na przykład oczytania czy znajomości sztuki. Przeludnienie to zjawisko demograficzne występujące w ubogich krajach rozwijających się. Mieszkańcy państw cierpią z powodu głodu, niedożywienia i braku wody pitnej. Często chorują, mają słaby dostęp do opieki medycznej i szkolnictwa. Starzenie się społeczeństw, proces demograficzny zachodzący w krajach wysoko rozwiniętych, jest skutkiem modelu rodziny z nielicznym potomstwem lub bezdzietnej oraz wzrostu długości życia. Bogata Północ to umowne określenie najzamożniejszych państw świata, do których należą między innymi bogate kraje Europy i Ameryki Północnej. Biedne Południe to umowne określenie najbiedniejszych państw świata, przede wszystkim afrykańskich i azjatyckich. Talibowie to ugrupowanie islamskie rygorystycznie przestrzegające zasad Koranu. Państwo islamskie, ISIS, państwo proklamowane w dwa tysiące czternastym roku przez islamistów na terenie osłabionego wojną i wieloletnią okupacją Iraku. Islamiści zbrojnie powiększali opanowane przez siebie terytorium i rekrutowali zamachowców spośród radykalnych muzułmanów z Europy. Celem ich ataków w Europie stali się przede wszystkim zwykli ludzie. Współczesne konflikty na świecie. Na mapie widzimy wojny i konflikty toczące się na świecie. Można tu wyszczególnić między innymi wojnę w Ukrainie. Po rewolucji na Ukrainie zimą dwa tysiące czternastego roku Rosjanie zaanektowali ukraiński Krym, a następnie wspierali separatystów, którzy wywołali wojnę we wschodnich regionach kraju. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego roku do Ukrainy wkroczyły wojska rosyjskie. Wojna domowa w Syrii, walki między siłami wiernymi syryjskiemu dyktatorowi Baszarowi al-Assadowi, a ugrupowaniami opozycyjnymi wybuchały na początku dwa tysiące jedenastego roku. W kolejnych latach w krwawy konflikt zaangażowały się państwa zachodnie wspierające opozycję oraz Rosja wspierająca al-Assada. Część kraju została opanowana przez siły państwa islamskiego.
Wojna domowa w Afganistanie. Konflikt rozpoczął się siódmego października dwa tysiące pierwszego roku. Atak sił NATO skierowany przeciwko rządowi talibów, który wspierał działania Al-Kaidy. Konflikt na Półwyspie Koreańskim, niezakończony konflikt z połowy dwudziestego wieku pomiędzy państwami koreańskimi. Reżim komunistyczny w północnej Korei wszedł w posiadanie broni atomowej i zagraża całemu regionowi. Wojna w Somalii. Walki wewnętrzne w Somalii trwają od końca lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Skomplikowanej sytuacji kraju nie rozwiązała interwencja sił O N Z ani zaangażowanie sił amerykańskich. Efektem braku stabilizacji w kraju jest działalność somalijskich piratów. Przyczyna, wydarzenie, skutek. Rozpad Jugosławii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty jeden. Przyczyna: upadek bloku komunistycznego, konflikty na tle narodowościowym i religijnym po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, rozpad poprawnych stosunków między narodami. Skutek: wojna domowa na Bałkanach, czystki etniczne, ludobójstwa, powstanie nowych państw, ingerencja innych państw w sprawę Bałkanów. Przystąpienie Polski do NATO tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przyczyna: rozpad Układu Warszawskiego, konieczność zapewnienia Polsce bezpieczeństwa, zbliżenie polityczne z U S A i krajami Unii Europejskiej. Skutek: poczucie bezpieczeństwa dla Polski w nowej rzeczywistości politycznej, rozwój i modernizacja polskiej armii, udział Polski w misjach NATO. Przystąpienie Polski do Unii Europejskiej pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku. Przyczyna: dążenie do integracji Polski z Europą Zachodnią, chęć zdobycia funduszy na rozwój kraju. Skutek: pozyskanie środków finansowych z funduszy europejskich, rozszerzenie współpracy z innymi krajami w dziedzinie gospodarki, ochrony środowiska i kultury. Skutki globalizacji. Możemy je podzielić na skutki w kulturze, polityce, komunikacji, ekologii i gospodarce. Jeżeli chodzi o kulturę, mamy tutaj w skutkach pozytywnych powszechny dostęp do dzieł sztuki, literatury, odkryć naukowych, większą tolerancję wobec innych kultur, zmniejszenie się ryzyka konfliktów między kulturami. W skutkach negatywnych mamy amerykańskie wzorce wypierające lokalne tradycje, zanikanie różnic kulturowych, rozpowszechnianie się konsumpcjonizmu, czyli stylu życia opartego na kupowaniu wielu produktów i usług, często zbędnych, oraz rozrywce. Polityka. Skutki pozytywne to upowszechnianie się demokracji i ideałów społeczeństwa obywatelskiego, rozwój współpracy międzynarodowej, zmniejszanie się ryzyka wybuchu międzynarodowych konfliktów. W skutkach negatywnych narzucanie określonych rozwiązań poszczególnym krajom, duży nacisk państw silniejszych na słabiej rozwinięte, rozwój międzynarodowego terroryzmu. Komunikacja i skutki pozytywne, powszechny dostęp do internetu i telefonii komórkowej, szybki przepływ informacji, łatwość podróżowania i skutki negatywne, szybkie rozprzestrzenianie się kryzysów gospodarczych, międzynarodowa zorganizowana przestępczość, upowszechnianie się niebezpiecznych ideologii i fałszywych informacji.
W ekologii skutki pozytywne to międzynarodowe działania na rzecz ochrony środowiska, światowa współpraca naukowców badających zagrożenia ekologiczne, wspólne dążenie państw do wprowadzania przyjaznych planecie rozwiązań w przemyśle. Skutki negatywne to wycinanie lasów, ciągłe zwiększanie terenów uprawnych i rozbudowywanie fabryk, zanieczyszczenie środowiska przez masowy transport i masową hodowlę zwierząt oraz przemysł, globalne efekty kryzysu klimatycznego. Gospodarka, skutki pozytywne to znoszenie barier w handlu międzynarodowym, co sprzyja rozwojowi i wzrostowi gospodarczemu, napływ kapitału do krajów słabiej rozwiniętych, który przyspiesza ich rozwój, duży wybór produktów i obniżenie ich cen jako efekt konkurencji na światowym rynku. I skutki negatywne to pogłębianie się różnic ekonomicznych między krajami najbiedniejszymi a zamożnymi, upadek mniejszych firm i wzrost bezrobocia, uzależnianie się państw od dostaw towarów z zagranicy i od sytuacji na światowym rynku. Zagrożenia dwudziestego pierwszego wieku. Brak pożywienia, ubóstwo, starzenie się społeczeństwa, klęski żywiołowe, kryzys wodny, epidemie, zagrożenia militarne, cyberzagrożenia, brak dostępu do edukacji i opieki zdrowotnej, choroby cywilizacyjne. Dziękuję za uwagę i powodzenia na sprawdzianie.